Jak ktoś nie ma nóg, to piłkarzem nie zostanie. Ale jest wiele zawodów, które może wykonywać. Opieka społeczna powinna sprowadzać się do pomocy takiej osobie w staniu się samodzielnym, a nie utrzymywaniu takiej osoby do końca życia. Nikt nie powinien zwalniać takiej osoby z obowiązku walki o swoją przyszłość. Nieskończone rozdawnictwo zabija wolę walki i odbiera chęć życia. Strategia polegająca na zarzucaniu kogoś pomocą i czekaniu, aż przestanie obciążać system, czyli umrze, jest zła. Pomoc społeczna powinna być umową dwustronną, w której obie strony przyjmują na siebie jakieś zobowiązania. Państwo zobowiązuje się ze środków zebranych od społeczeństwa do wsparcia, a osoba przyjmująca to wsparcie zobowiązuje się do wykorzystania tej pomocy w taki sposób, żeby w przyszłości wesprzeć społeczeństwo.